Cześć.
No kogo ja tu widzę?
Miło mi cię poznać, albo jeszcze nie wiem, czy miło.
To mogę powiedzieć, wiesz?
Jak tam twoje pozwy?
A ciekawie jest. Jest ciekawie.
Bo ty możesz o tym mówić, nie? Bo to nie jest zły. Ty jesteś za co jesteś pozwana?
A czy wiesz... No to, że sobie skomentowałam to, co zrobił Grzegorz Braun.
Ale co to jest za paragraf?
Z tego, co mi wiadomo, 257, że pochwalenie przestępstwa.
Pochwalenie przestępstwa, tak? Jest coś takiego?
No jest, tylko że najlepsze jest to, że wiesz, jak na przykład kontaktowałam się stricte z panem Grzegorzem, to pan Grzegorz mówi, że jemu sam nic za to nie postawiono i tak dalej, bo najpierw muszą.
No tak, bo jeżeli mu nie postawiono i nie jest to udowodnione, że to jest przestępstwo, nie wiem, czy jest taki paragraf.
No jest, 250 albo 6, albo 257, jedno z tych, no wybacz, ale teraz naprawdę nie mam głowy do tego.
Może... Okej.
Natomiast no, sprawa teraz jest, wiesz, no w poniedziałek i w ogóle są niezłe jaja z tym, bo widzisz, no żadna inna osoba nie została za to oskarżona, wiesz, można się ze mną nie zgadzać i tak dalej, ale dochodzimy też do takiego momentu, że powoli nie można wyrażać swojej własnej opinii w mediach. Poza tym, wiesz, jak czytam akta sprawy i mój prawnik się z tym zapoznał, to prawnik dosłownie wybuchnął śmiechem, bo jest tam tak jakby na siłę po prostu mi wmawianie, że ja komuś grożę, że ja kogoś nienawidzę. Boże kochany, ja po prostu wyraziłam tylko swoją opinię na temat tego, co Grzegorz Braun zrobił. No wiesz, nie...
Bo to ty wyraziłaś opinię na temat tej gaśnicy, tak? I co powiedziałaś o tym?
No ja po prostu... No co, że ja tam stricte jakby na przykład w tych aktach sprawy, no jest napisane to, co ja powiedziałam w filmie, że ja powiedziałam takie sformułowanie, że Grzegorz Braun ma jaja. I dosłownie to jest po prostu, to jest hitem tego wszystkiego, naprawdę. Wiesz?
Że tylko to napisałaś, nic więcej?
No gdzie? No chodzi o to, że oni to po prostu wysłali, bo ten ośrodek po prostu cały to tam wysyłał.
Nie, no tak, ale nie napisałaś nic, nie napisałaś coś, że dobrze, że na przykład tak się zachował w stosunku do tej religii, tylko po prostu napisałaś.
Nie, bo ja jestem przeciwniczką przeciwności, czyli ja nie znoszę obrażania czyjejś religii. No mnie tam chodziło stricte o to, że ten Braun komentuje tam, w tym, on po prostu zrobił taki film, on to powiedział w ogóle przed kamerami, tam już zaraz po tym, jak zgasił tą Hanukę, on się po prostu wypowiedział, że on po prostu stanął tam niby za Polakami, za katolikami, a no wiesz, ja jestem katoliczką, więc logiczne też, że mówię o tym. Natomiast Grzegorz Braun też właśnie mówił o tym, że wszyscy inni mówią, że po prostu Sejm ma być miejscem świeckim, a jednak okazuje się, że jakaś tam jedna religia po prostu jest tak jakby, nazwijmy to, bardziej czczona i okej, tylko w takim razie dlaczego jedna jest, a inna na przykład religie nie są. No on, Grzegorz Braun to po prostu tak ideologicznie tak po prostu komentował i po prostu mi się spodobało, no to sobie skomentowałam, no.
Nie, bo jeżeli tylko powiedziałaś, że ma jaja i nie jakoś nie wchodziłaś w szczegóły takie religijne, to raczej na luzie powinnaś sobie dać radę.
Nie wiem, mój prawnik uważa, że to wszystko są po prostu niezłe jaja. No mówię ci, po przeczytaniu akt to nie jedna osoba by się chwyciła za głowę, bo tam nawet ja na przykład jak masz akt oskarżenia, to w akcie oskarżenia nie ma nawet dokładnych słów, za które ja odpowiadam.
Mhm.
No nie ma po prostu, no nie wiem, w ogóle nie wiem w ogóle czemu ten temat cię interesuje.
Nie, bo właśnie ciebie kojarzę głównie z tego, że teraz masz tą sprawę jakąś i że coś tam ci grozi, bo tobie chyba grozi nawet pozbawienie wolności, tak? A ty nie jesteś z tego samego paragrafu, co była Gosia Magical skazana?
Zacznijmy od tego, że nie grozi mi pozbawienie wolności, tylko tam w ogóle jakieś prace społeczne i jak już to wiesz, to człowiek nie dostałby żadnego, jeśli człowiek nigdy nic złego nie zrobił, to prawnik mi to przedstawia, że to jest po prostu medialnie nadmuchane, bo przecież lepiej ci zabrzmi taki clickbaitowy tytuł Najka idzie do więzienia na 3 lata, jeśli przegra w sądzie, niż po prostu Najka dostanie pracy społecznej. Przecież logiczne, że to wtedy mniej osób czyta i mniej sprawa jest klikalna. Także ja uważam, że to wszystko jest nagłośnione. Poza tym sam prawnik mi powiedział, że po prostu to jest absurd, że tyle ludzi to komentowało, tyle ludzi to pochwalało, a tylko mnie bierze się za przykład, taki wiesz, taki po prostu nie róbcie tak, bo skończycie jak ona. Ugh. No, ale no, no zobaczymy jak będzie, po prostu ja tam mam taki luz i w ogóle wiem, co jest w faktach sprawy i tak dalej.
Mm.
No zobaczymy, no pewnie podejrzewam, że to skomentuję jakoś na dniach. Natomiast zobaczymy. Poza tym inna kwestia, kurde, ja do ciebie kiedyś pisałam, ja cię kurczę prosiłam kiedyś, panie Wardęgo, o pomoc po prostu. Ja wiem, że ty nie interesujesz się takimi ludźmi jak ja i w ogóle, ale widziałam, że tam na przykład komentowałeś sprawę o Aleksie i tak dalej. A ja uważam też, że są pewne kwestie, które w mediach są tak bardzo nagłośnione, że niektórzy ludzie dalej uważają, że mam jakiś wyrok, podczas gdy mam zaświadczenie o niekaralności. I bardzo chciałam wtedy twojej pomocy, żebyś to jakoś nagłośnił, ale wiem, że ciebie to mało interesowało, więc...
No ale w czym potrzebowałeś mojej pomocy jeszcze raz?
No chciałam po prostu, żebyś nagłośnił taką pewną sprawę, ale uważam, że to nie ma co już mówić, no.
Okej. <laughs> I tylko tą jedną sprawę masz, tak?
No nie ma nic innego.
Okej. Ja się moimi też nie przejmuję, ale jest ich tak dużo, że po prostu to mi zabierze kupę czasu. I to mnie drażni. A najbardziej mnie drażni, że nie mogę o tym mówić, bo są z automatu niejawne.
No, no.
I to jest mój problem.
A jak jesteś świadkiem, to masz w pewien sposób jeszcze gorzej, nie?
Że jak co?
Jak jeszcze jesteś świadkiem, to uważam, że jest jeszcze gorzej, bo jak jesteś osobą oskarżoną w żadnej sprawie, w sensie ja mówię o sobie, to Przysługuje mi chyba więcej takich dobrych rzeczy, a jak jesteś świadkiem, to jednak jesteś taki bardziej taki na oku, co powiesz i tak dalej, bo oni później sprawdzają, porównują.
Uważasz, że lepiej jest być świadkiem niż oskarżonym?
Nie, nie chodzi o to, że jak tak czytam i się zapoznaję po prostu z prawami i w ogóle, z obroną i tak dalej, że ja pamiętam, jak byłam świadkiem w jednej sprawie, to jednak składałam tak jakby pod przysięgą to wszystko, a tutaj jak jestem oskarżona o coś, to w ogóle wygląda to inaczej, że jednak jestem prawnik i w ogóle mówię ci po tym, co przeszłam przez ostatnie lata. Tylko że ja nie wiem, jakie ty masz sprawy, wiem tylko tam o te wszystkie te związane ze Stu i tak dalej, tylko o tym wiem. Także ja tylko mówię o tym, jak na przestrzeni lat mi to sam mój prawnik po prostu zawsze tłumaczy.
Mhm.
No.
No nie wiem, ja się z tym nie zgadzam, że świadek ma ciężej i że więcej stresów i tak dalej, totalnie nie.
Nie, mówię ci o tym, co ja przeszłam na przestrzeni lat, bo byłam świadkiem w dwóch różnych sprawach i byłam oskarżona w dwóch różnych sprawach. No i zawsze ten prawnik jakoś potrafił lepiej mi wytłumaczyć moje prawa względem właśnie bycia oskarżoną. Mówię ci, to jest takie, to jest w ogóle, to jest takie, chodzi mi stricte o akta sprawy. Że na przykład gdy byłam świadkiem, to te moje słowa były mi bardziej wypominane, że na przykład tu w jednym dniu powiedziałam to, a w drugim dniu podkreśliłam jeszcze jedną rzecz, która miała miejsce w tamtym dniu.
A widzisz, bo jak się jest świadkiem, który nie mówi prawdy, jeżeli byłaś świadkiem, który nie mówił prawdy i raz mówił jedno, a drugi raz mówił drugie, no to faktycznie stresujące.
I tak jakby
Ale jak się jest na przykład świadkiem i się mówi prawdę, to raczej nie jest stresujące, nie?
mi chodzi o to, że byłam w dwóch różnych sprawach i po prostu w dwóch różnych sprawach na początku byłam świadkiem. Bo tak zwykle jest, że na początku jest się świadkiem w danej sprawie, a dopiero później przedstawiałam zarzuty.
Okej.
No ale nie, no mniejsza o to. Chodzi o to, że w dwóch różnych sprawach, wiesz, na przykład jak kiedyś była taka inna sprawa dotycząca mnie, to pamiętam, że była ona dużo bardziej stresująca, bo najpierw po prostu policjant ci mówi, nie no, pani nic nie grozi, pani tutaj tylko dzisiaj jest, proszę złożyć zeznania, nic się pani nie stanie. A w tej drugiej sprawie to na przykład od razu powiedziano mi, no pani po prostu, pani tu zaraz będzie miała po prostu przedstawione zarzuty, więc niech pani trochę spoważnieje. I było przedstawione, że po prostu na początku było mi to mydlenie oczu, gdy byłam świadkiem w tej pierwszej sprawie. Natomiast ja wiem, o co ci chodzi, że chodzi ci o te bycie świadkiem. Ja się teraz już gubię, bo mówię ci, ja czuję się troszkę tak źle z tym, że po całej Polsce, wiesz, lata informacja, że Najce grożą, no mam 3 lata więzienia, podczas gdy tak naprawdę z akt wynika, że mam tylko jeden zarzut postawiony, a nie szereg zarzutów, tak jak na przykład na Onecie to jest opisane. Kurczę, no.
To pozwij Onet za jakieś fałszywe informacje, rozprzestrzenianie fałszywych informacji.
Nie, bo to opublikował ten...
Podejrzewam, że dobrze napisali, tylko może ty coś nie ogarniasz, nie? Ale nie wiem, musiałbym wziąć laptopa i posprawdzać. Bo ty mi nawet nie powiedziałaś, za jaki jesteś dokładnie paragraf pozwana.
No dobrze. A czemu uważasz, że całkowita zmiana tematu, że współżycie dopiero po ślubie?
Kurde, Wardęga, tyś to jest jednak agent internetu.
Nie, nie, posłuchaj, bo zobacz, jest to ważny aspekt życia, nie? I wyobraź sobie, że wiążesz się z kimś, czyli już bierzesz ślub i dopiero po ślubie dochodzicie do wniosku, że totalnie tam nie ma chemii, nie? Że to totalnie nie działa. I jasne, można się dotrzeć i tak dalej, ale to wiesz, no nie zawsze przypadniecie sobie do gustu. Dlatego ja nie wiem, czy to jest takie dobre podejście, ale oczywiście masz do tego prawo.
No ty masz prawo do tego, żeby myśleć inaczej. No ty możesz myśleć, że to nie jest jakby dobry sposób na życie. Natomiast no, ja po tym wszystkim, co w życiu przeżyłam, tym bardziej po prostu utwierdzam się, że warto czekać z tym do ślubu. I tyle. Miałam różne perypetie.
No w jakim sensie? Bo tak, mówisz, że czekasz z tym do ślubu, a mówisz, bo tyle już rzeczy przeżyłam, dlatego mam takie zdanie.
No tak, czyli na przykład pierwszy z brzegu przykład. Mój były na przykład mi mówił, że słuchaj, wiesz ty co, jak pójdziemy do łóżka, to wyznasz mi w ten sposób miłość. A ja uważam, że to był pewien sposób manipulacji. I okazało się, że później, wiesz, ten facet mnie szanował i co ja bym z tego miała, że poszłabym z nim do łóżka. Natomiast, wiesz, no tu już nawet nie patrząc na tą religię.
Nie wiem, przyjemność, <laughs> nie mam pojęcia, nie wiem. <laughs>
Takimi przyjemnościami.
Znaczy wiesz, ja cię nie namawiam, ja po prostu chcę poznać, nie, twoje zdanie.
Nie, ja mówię poważnie, że
Ja też trochę uważam, że być może to jest kreacja twoja.
ja słyszałam różne rzeczy i w ogóle, tak samo mi mówili.
Że wiesz, że może starasz się być kontrowersyjna, tak naprawdę już dawno może masz to za sobą. A w jakim ty jesteś wieku?
Nie, ale Wardęga, dobra, to teraz może ja ci zadam pytanie. Jeśli masz taką teorię, że mogę być kreacją, powiedz mi, jakie bym miała z tego korzyści, działając w mediach od 4 lat, miejąc tutaj 4
No zobacz, popatrz. Rzucasz kontrowersyjne jakąś opinię. Jak rzucisz kontrowersyjną opinię, to wtedy ludzie komentują. Ty głównie działasz chyba w ten sposób, że rzucasz na Twitterze jakąś kontrowersyjną, czy tam na TikToku jakąś opinię i ludzie komentują się, nakręcają i dzięki temu jesteś znana. Chyba ja głównie ciebie znam z tego, że masz właśnie takie zdanie na temat właśnie tego seksu przedmałżeńskiego. Wydaje mi się, że w ogóle na tym się wybiłaś, mogę się mylić. A druga sprawa to właśnie, że te rozprawy też masz. To są takie rzeczy, które wiem na twój temat. No bo z czego się wywodzisz?
No i dobra, i teraz
Z czego się wywodzisz? Jaka jest twoja geneza twojej twórczości?
Sylwek, ale przepraszam, jeszcze wróćmy do tego, zaraz do tego wrócimy, do tego, co to jest przepraszam. Ale ja się pytam, jakie by były z tego korzyści? I nie mów mi o sławie, bo sława...
No popularność. Popularność, że w ogóle teraz ludzie cię oglądają na Twitter, na TikToku i tak dalej.
I co ci daje ta popularność?
Monetyzację później jakąś, że na TikToku masz live i robisz sobie, dostajesz gifty? Tak to byś na przykład nie miała tych obserwujących?
Tego, że na przykład za miesiąc live'ów dostanę 50 zł, to naprawdę fantastyczne pieniądze, Wardęga.
Albo cię kręci po prostu jakiś tam rodzaj popularności.
Jeśli moim marzeniem jest wyjść z mediów i się po prostu od tego odciąć, ale na początku chcę po prostu wyjaśnić, jak to wszystko wygląda. Jeśli masz ciężko później znaleźć pracę, bo jesteś jakoś fałszywie oskarżany i tak dalej i masz przez to problemy, że pracodawca ci mówi, że on ci nie zatrudni, bo ty masz wyrok, podczas gdy wyroku nie masz i go nie interesuje, że masz zaświadczenie o karalności, niekaralności, bo jego interesuje to, że twoja twarz jest znajoma z kontrowersji i z tego, że w internecie na Onecie było napisane, że masz wyrok i on się tym bardziej kieruje, to uwierz mi, nie ma żadnych korzyści z tego,
Dobrze, to jeżeli, okej, jeśli nie ma żadnych korzyści, czemu to robisz?
bo chcę to zakończyć, co teraz mam. Jeśli nie masz innego wyjścia w życiu, czyli
Ale poczekaj, czekaj. Co chcesz zakończyć, co teraz masz, bo nie rozumiem.
no na przykład załóżmy jest taka sprawa z Braunem, nie? No to chcesz to po prostu dokończyć, że do końca życia.
Mhm. Dobrze, czekaj. Sprawa z Braunem jest od mniej więcej roku, a wcześniej też działałaś. To czemu działałaś wcześniej, jeżeli ci to nie dawało żadnych korzyści?
Bo przedtem pracowałam w sklepie, więc wiesz, patrzyłam na to bardziej tak, że to jest takie dodatkowe, na przykład tutaj, że jesteśmy sobie na tym live'ie. A wiesz ty co, no to nie jest wcale dobre. Natomiast bądźmy szczerzy, o tym ja zawsze mówię na swoim YouTubie, że ja tego nie robię po to, żeby pieniądze mieć, bo jeśli patrzę na to, że parę stów dostaniesz miesięcznie za coś, co przynosi ci więcej bólu, hejtu, nienawiści, ludzie wpierdzielają się w twoje życie, w życie prywatne nawet i rodziców, rodzeństwa, nie wiem, czy to moje, pisali do mojego byłego, no to wcale nie jest takie miłe i fajne. Natomiast wracając, jest coś takiego, że jak
Coś przerywa.
proszę kogokolwiek z tych kanałów komentarzy o pomoc, o sprostowanie wielu...
Wyjdź z piwnicy.
Nie wiem, ja siedzę cały czas w tym samym miejscu, nie ruszam się.
No dobra, już jest lepiej.
O.
No teraz cię słyszę.
Natomiast wracając, wiesz co, bądźmy szczerzy, jeśli ja jestem katoliczką, to ja robię coś dla wyższego celu. No i jeśli jestem katoliczką, no to przecież mam w Ewangelii napisane, że mam iść na cały świat i głosić Ewangelię. A jeśli ja pomagam w ten sposób ludziom się na przykład nawracać, zbliżać do Pana Boga, to to jest mój główny cel tutejszej podróży internetowej.
Okej, no bo z jednej strony mówisz, że nie masz żadnych korzyści, a z drugiej strony masz tą korzyść, że masz satysfakcję z nawracania ludzi, tak?
No to sobie zbieram korzyści. A to nie jest dobre? Właśnie, widzisz, popatrz nawet na to, czekaj, no to jedno pytanie. Dostałam propozycję dwukrotnie od High League i dwukrotnie dostałam propozycję od Clout MMA. Dlaczego nie przyniosł, nie?
Mam wrażenie, że mówisz to już któryś jakiś enty raz, bo z tego też cię znam, że jesteś znana, że odrzucasz propozycje.
Bo to jest, no to, tak.
No dobrze, ja mam wrażenie, że na przykład odrzucałaś propozycję, bo może liczyłaś na większą gażę?
Boże kochany, to smutne aż jest, Sylwek.
Nie wiem, dopiero ciebie poznaję, nie? Więc nie wiem.
Przyjmij walkę za mnie, nie wiem, weź te pieniądze wszystkie, co oni oferują. Kurczę, nie wiem, mnie to nie kręci. Mnie nie kręci pójście do czegoś, co nie da mi czegoś dobrego. A wiesz, ja jestem jednak katoliczką i zwracam uwagę na to, co na przykład sobą bym reprezentowała. Pamiętaj, że na przykład takie, na przykład, załóżmy te całe kontrowersje, albo raczej te całe w ogóle te ich spotkania, te rozmowy w tym High League odbywały się w bardzo wulgarny sposób. Ludzie wobec siebie rzucali jakimiś ściekami, jakimiś rzeczami życia prywatnego, wyzywali się, poniżali. To nie jest dla mnie. Nie.
Ja uważam, że High League to jeszcze trzymał poziom. Tych tobie chyba chodzi bardziej o clout.
Clout, ale no popatrz, dwukrotnie dostałam od High League i jakoś też mi się to nie podobało. Też widziałam tej wszystkie takie konfrontacje zawodników, zanim była ta walka. Nie wiem, nie podobało mi się to.
No kumam. I to nie było spowodowane te twoje odrzucanie propozycji, że chciałaś większą gażę, tylko po prostu to się nie godziło z twoją filozofią życiową, tak?
Filozofią życiową, no dobra, no tak to nazwijmy. No nie, no nie zgadzało się to z moimi poglądami. Poza tym, ja to jestem też taka, a jak mi to niektórzy ludzie mówią, kobieca i po prostu ja uważam, że walki nie są po prostu też że dla mnie, jako dla kobiety. Ja jestem bardzo słaba, byśmy mogli powiedzieć, nie wiem, no, kurczę, nie wiem, no tak już patrzyłam już pod każdym względem, a co dopiero pod względem religii, no nie podobało mi się to.
Okej. A kogo ci proponowali? Maję Staśko podejrzewam.
Ta i Tom, ona była akurat wzrostem do mnie, Nikita.
Okej. I ty się po prostu obawiałaś, że będzie no trochę takie bagno na konferencjach, tak?
No nie wiesz, że bagno to dodatkowo nigdy nie wiesz, jak to tam, wiesz, będzie wyglądać, co oni na przykład będą zmontowywać podczas jakiegoś montażu i tak dalej. To nie jest dla mnie po prostu.
Mhm. No dobra, ale z drugiej strony zobacz, bo bardzo ci zależy, żeby odwrócić jakieś fałszywe informacje. Ja nie wiem, czy te fałszywe informacje faktycznie Onet pisał, bo nie weryfikowałem tego i nie uważam, że właśnie tam byś mogła do szerszej publiczności dotrzeć i powiedzieć, hej, słuchajcie, tutaj są dowody, patrzcie, pismo od prawnika, mam takie i takie postawione zarzuty, Onet kłamie na przykład, nie?
Wiesz, kto mi tak mówił? Jak mi proponował współpracę z Cloud MMA?
Kto?
Lexi. Lexi mnie tak...
A widzisz, bo spisek, nie? Myślimy inaczej, tak samo z Lexi, bo spisek. <laughs> O kurczę, właśnie daliśmy całkowicie przekonujący dowód pewnemu osobnikowi.
<laughs> Ale nie jedna osoba by to wykorzystała, no nie wiem, no Sylwek, no nie było to dla mnie, no po prostu ja sobie wolę.
Nie no, kumam, kumam, wiesz, ja ciebie nie namawiam, spoko, nie? Może przynajmniej się cieszyć tym, że nie wystąpiłaś bo mało jest takich twórców, którzy jednak odmówili, nie?
No. A ty żeś kiedyś walczył. Podobało ci się?
Kto?
No ty żeś chyba walczył.
Ja walczyłem, tak. <laughs>
Nie, czekaj, a może
Czy mi się podobało, wiesz co, ciekawe emocje na pewno to były, coś nowego i też pozwoliło mi zweryfikować siebie, bo ja uważałem, że jestem mega spoko fighter, a się okazało, że nie. <laughs>
Nie, ale to jest z drugiej strony fajne, bo popatrz, uczy ludzi na przykład pokory, nie? Natomiast wiesz, kogo mi bardzo było szkoda na tym całym High League?
Tak. No.
Ja byłam na High League, ja nie wiem, to była chyba piątka. Jak był ten cały Mateusz Murański, cała sala wrzeszczała, że walić Murana, tylko wiesz, no z wulgaryzmem. I strasznie mi się to nie podobało, bo to tylko pokazuje taką hipokryzję ludzi, że popatrz, tu byli przeciwko niemu, nagle biedny chłopak zmarł i nagle wszyscy byli za nim i ci ludzie nawet nie uczą się na własnych błędach, że hejt może przyczynić się do wielu cierpienia w sercu drugiej osoby. Wiesz co, ja podejrzewam, że gdyby mnie się coś stało, jak na przykład kiedyś była taka smutniejsza sytuacja, że babcia mi zmarła i po prostu, wiesz, no ja jestem osobą wierzącą, praktykującą, liczyłam po prostu na modlitwę za moją babcię, to ludzie pisali, dobrze, twoja stara suka zmarła. I wiesz co, i to jest takie po prostu, że żeby komuś dowalić, żeby komuś dopiec. I mierzę się z tym od 4 lat i widzisz, no żadnych plusów w zasadzie z tego nie ma, jak ty mówisz to.
Ciekawe, też dobrym przykładem jest Dawid Ozdoba. Teraz ludzie są bardzo za Dawidem Ozdobą, wierzą, co on mówił, a jak żył, to każdy go cisnął tak naprawdę.
No właśnie.
Dlatego też to wszystko postępowało.
To jest takie smutne, naprawdę. Jak komuś dzieje się krzywda, to ludzie jeszcze dokopią, a gdy nagle dzieje się coś takiego, wiesz, przełomowego i nawet taki klikalny jest właśnie sprzeciwianie się hejtu, to nagle wszyscy do tego dołączają. No, niemniej jednak nie jakoś tam w ogóle świat influencerów.
No dobra, a ty się działając w internecie czujesz się szczęśliwa, że działasz tutaj?
Są zdania podzielone.
Ale ja pytam ciebie, czy ty się czujesz szczęśliwa, czy działasz?
Że ja patrzę, wiesz, raz patrzę na to rozumem, a raz sercem. Niemniej jednak ja się cieszę. Ja się cieszę z tego, gdzie jestem. Najka, czyli ta postać cała medialna, wiesz, bo działam w mediach, pozwoli mi ją się rozwinąć, bo wiesz, ja kiedyś byłam bardzo taka nieśmiała dziewczyna, głowa w dół, wiesz, ja bym w ogóle z tobą nie gadała, ja się bałam obcych ludzi, tylko otaczałam się tymi, których znałam na przykład od lat. I byłam taka otoczona swoimi tylko ludźmi, żyłam w takiej swojej takiej bańce, to nie było fajne. A z drugiej strony, wiesz, tutaj mogłam sobie na przykład książkę napisać, tu wiesz, jednak jakieś takie całe te wystąpienia przed kamerą bardzo mnie rozwinęły, jestem bardziej pewna siebie i mam wokół siebie wspaniałych ludzi. Także chcąc nie chcąc, trzeba powiedzieć, że cała ta postać medialna też mnie w pewien sposób rozwinęła. No. Tylko że wiesz, niektórzy ludzie myślą, że Najka to jest właśnie, tak jak mówisz, wykreowana postać. Więc ja po prostu cieszę się, że wyszłam ze strefy swojego komfortu.
Mhm. A bo powiedziałaś, że chcesz tylko skończyć tą sprawę, czyli żeby się wyjaśniło te sądowe i później co? Znikasz z internetu czy co?
Nigdy tego nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo, dlatego że oni tam mi grożą, że będą kolejne sprawy. I wiesz, a ja nie mam zamiaru, wiesz, kończyć tej całej działalności medialnej z takim uczuciem, że kurczę, czegoś nie wyjaśniłam, że moi widzowie czują się tak jakby opuszczeni, a oni za mnie kciuki trzymali i tu najpierw trzeba jednak to wszystko zakończyć do końca, czyli mieć pewność, że już jest wszystko na przykład załóżmy umorzone, albo po prostu uniewinniona jestem i wtedy będę mogła działać raczej dla strony prywatnej. Bo pamiętaj, że wiesz, ja jestem taką kobietą, że bardzo rodzinną, marzę o założeniu rodziny i po prostu takim bardziej spokojnym życiu. Te media nie dają spokoju. Wiesz, idziesz sobie do, nie wiem, zresztą ty to znasz, bo ty sam jesteś znany. Idziesz sobie do jakiejś knajpy, a ktoś ci po prostu robi zdjęcie z ukrycia, wstawia na jakieś forum, pisze do twoich znajomych, do twoich bliskich. To nie jest fajne. Na przykład kiedyś była, nie wiem, czy kojarzysz takie forum Karaczan. Mówi ci to coś?
Tak, no.
No popatrz, no co w tym fajnego, że ktoś wkleił moją twarz do jakiegoś filmu 18+. Deepfake'i latały po mediach, moja była pracodawczyni dostawała nawet takie filmy ze mną, oczywiście wiesz, no to wszystko deepfake'i, to nie byłam ja. A
To na pewno to były deepfake'i?
słucham?
Na pewno, tak? To były deepfake'i?
No, ale jesteś bezczelny.
Normalne pytanie. Ale ostatnio chyba też masz taką sytuację, bo oglądałem ostatnio film Gimpera, że ktoś właśnie za pomocą AI robił wam jakieś takie...
No robił, no i to jest właśnie coś takiego, że widzisz, technologia idzie do przodu, ci z Karaczana nawet robili coś takiego, że znaleźli mój adres prywatny i wysłali nawet do mnie 2 tony cementu, takiego wiesz, że masz tę betoniarkę, co się kręci, 2 tony tam były cementu, wysłali nawet kafelki, no po prostu moje imię i nazwisko za 2,5 tysiąca złotych, no wiesz, to jest teraz śmieszne, ale wtedy to nie było śmieszne, bo wiesz, dostawałeś na przykład po 10 razy dziennie pizzę, na przykład z podwójnym salami i po prostu i normalnie kwoty kolosalne. I wiesz, oni to wszystko jakby na mój koszt wysyłali i chcieli po prostu później kurierzy i weź się tłumacz każdemu, że ty tego nie załatwiałeś. Sprawa była na policji, ale wiesz, no nikomu nie dało się po prostu wziąć winy, udowodnić i wszystko zostało umorzone. I ciebie może to Sylwek bawić, ale to kompletnie nie jest fajne wszystko.
No dobrze. <laughs> Dziękuję za rozmowę. Trzymaj się, Najka. Życzę powodzenia w sprawach. Mam nadzieję, że mi nie naściemniałaś.
How dare you po prostu, naprawdę Sylwek, ale to jest przykre w tym momencie. Przykre to naprawdę, no przykre, przykre to jest.
Że co? Że nie ufam ludziom? Dziwisz mi się? Kiedyś był taki influencer, który też mi mówił: Sylwek, przysięgam, ja nic nie wiem o filmie z budowy.
Ale ja ci po prostu przysięgam,
<laughs> A później wyszło.
ja ci po prostu wystarczy, że pokażę, jakby moje życie wyglądało prywatne. No, niemniej jednak, ja wiesz, ja kiedyś liczyłam na twoją pomoc, bo naprawdę bym chciała, żebyś parę rzeczy po prostu sprostował, ale nie odpisałeś.
To zrobił? Spropsował? A sprostował.
Sprostował.
Ale to musisz powiedzieć, o co chodziło. To wtedy będę...
Nie będę mówić tutaj na live'ach, jeśli to są takie rzeczy, które bym chciała z tobą stricte omówić. Mówię ci, mniejsza o to, to już było dawno temu.
I tyle, no. Ja liczyłam na to, że ty jesteś takim ziomem, że wiesz, na przykład jak zrobiłeś z tym Leksiem, który został wtedy tam oskarżony o coś, żebyś był chętny pomóc i tak dalej. No ale okej, no rozumiem, że wiesz, że masz ludzi, którym chcesz pomagać, a których po prostu traktujesz, a nie, ciekawe, czy mi na pewno mówisz prawdę i w ogóle.
Nie wiem, o jakiej sprawie mówisz. Musiałabyś mi powiedzieć, wtedy bym w ogóle mógł przeanalizować, czy ja to kojarzę.
Mniejsze już o to. Kończymy tego live'a. Dzięki ci za rozmowę i wszystkiego dobrego. Powodzenia tam.
Dzięki. Na razie, cześć. <laughs>